Zgadnijcie, kto wrócił. Wchodzę z buta. Twoja kariera, kurwa, to zwykła pokuta. Na pożegnalnym koncercie, pajacu, się zjebałeś. Chciałeś być mordercą, a jak dziecko płakałeś. Artur, pierdolisz farmazony, jakbyś był królem sceny. A jesteś nikim, zwykły frajer, zero ceny. Udajesz zabójcę, kurwa, z groźną miną, a kończysz na glebie jak pizda pod winą. Wyjebałeś się na boisko, kurwa, w tłumie. Twoje wielkie punchline'y giną w moim szumie. Masz flow z bazaru, rymy z odpustu. Ja cię palę na majku jak jointa ze spustu. Mówisz, że jesteś bestią, ha, pierdolisz bzdury. Twoja siła to legenda, jak jebane czary mary. Ja wchodzę na beat, robię rzeźnie, czysty gnój. Ty możesz mi co najwyżej, kurwa, buty czyść, chuj. Mówisz, że jesteś bestią? Ha, pierdolisz bzdury. Twoja siła to legenda, jak jebane czary mary. Ja wchodzę na beat, robię rzeźnie, czysty gnój. Ty możesz mi co najwyżej, kurwa, buty czyść, chuj. Zgadnijcie, kto wrócił. Wchodzę z buta. Twoja kariera, kurwa, to zwykła pokuta. Na pożegnalnym koncercie, pajacu, się zjebałeś. Chciałeś być mordercą, a jak dziecko płakałeś. Artur, pierdolisz farmazony, jakbyś był królem sceny. A jesteś nikim, zwykły frajer, zero ceny. Udajesz zabójcę, kurwa, z groźną miną, a kończysz na glebie jak pizda pod winą. Wyjebałeś się na boisko, kurwa, w tłumie. Twoje wielkie punchline'y giną w moim szumie. Masz flow z bazaru, rymy z odpustu. Ja cię palę na majku, jak jointa ze spustu. Mówisz, że jesteś bestią, a pierdolisz bzdury. Twoja siła to legenda, jak jebane czary mary. Ja wchodzę na beat, robię rzeźnie, czysty gnój. Ty możesz mi co najwyżej, kurwa, buty czyść, chuj. Mówisz, że jesteś bestią. Chuj.